Tego błędu nie możesz popełnić jako natural. Dzisiaj streszczę ten filmik z kanału Stalowy Szok. Żebyś przybrał około 3 kg mięśni, musisz być około 3-4 tygodnie na siłowni. A za to jak jesteś na sterydach, no to nawet nie musisz nic robić. Jak siedzisz, to właśnie było takie badanie, że dostajesz tak gratisowo 3 kg mięśni. Nawet bez ćwiczeń. Bez powodu. No i gdzie tu jest sprawiedliwość, no? Żebym mógł iść dalej z materiałem, powinienem wam powiedzieć o syntezie białek. Ale raczej chwilowo to nie jest wam zbytnio bardzo potrzebne, więc po prostu stwierdzę, że to bardziej taka regeneracja. Normalny człowiek ma około te 48 godzin takiej regeneracji, która działa w dodatku najlepiej. Później też możemy się regenerować z tymi mięśniami, ale to już trochę gorzej. Teraz powiem o czymś, co może hamować twoje przyrosty, no i to tak mega widocznie, a na sterydziarzy to niestety w ogóle nie działa. A zwiększasz sobie ten hormon przez zbyt intensywny trening, po prostu też przez rywalizację, no i jak po prostu przesadzisz z treningiem. A dlaczego sterydziarze mają ochronę właśnie przed tym? No bo testosteron automatycznie blokuje wejście temu hormonowi. O ile to jest hormon. Czyli raczej w większości wam znany hormon stresu, kortyzol. Żeby jako tako to naprawić, potrzebujesz po prostu ćwiczyć z głową. Nie możesz ćwiczyć na przykład 6 razy w tygodniu po 2 godziny, tylko wystarczą ci na samym początku gdzieś tak 2, 3 serie treningowe. Wtedy zdążysz się po prostu zregenerować, no i automatycznie ten stres mięśniowy, biologiczny w sumie bardziej, no to będzie mniejszy i będą lepsze efekty. A na sterydach nie musisz się tym przejmować. Twoja synteza białek raczej nie trwa tylko 48 godzin, tylko prawie cały tydzień, przez co masz lepsze efekty, ale musisz więcej jeść białka. No i właśnie przez tą dłuższą regenerację możesz ćwiczyć też o wiele mniej. <clears throat> Ale gdy jesteś naturalem, no to to jeszcze ma jedną bardzo, bardzo, bardzo poważną wadę. Bo po około 6 miesiącach przestaniesz chodzić na siłownię. Stres fizyczny wywołany ćwiczeniami, bardziej nadmiernymi ćwiczeniami, obciąża też psychikę, przez co średnio co 6 miesięcy już ci się odechce. Ale żeby tego uniknąć, nie wystarczy ćwiczyć tylko 3 razy w tygodniu, ale też ćwiczyć mądrzej. Przez co będziesz mógł zbudować fundamenty, na których może wyrosnąć bardzo fajna sylwetka. Bez tych fundamentów po prostu zawali się twoja sylwetka.
Kurde. Tak jak dom. A tak bardziej mniej metaforycznie, nie używaj ćwiczeń izolowanych na samym początku. To nie ma sensu, tracisz nie dość, że czas, no to te wzmocnione małe mięśnie nie będą aż tak bardzo widoczne. Czyli raczej rób takie podstawowe ćwiczenia, na których się dopiero opierają też te cięższe. Na przykład zamiast robić jakichś dziwnych ćwiczeń z TikToka na klatę, rób po prostu wyciskanie na ławce prostej, później na skośnej, albo jakieś rozpiętki jeszcze dodatkowo. Klucz jest w prostocie, ale żeby ćwiczyć mądrzej, nie wystarczą tylko te 2-3 punkty. Cały filmik o tym, jak ćwiczyć mądrzej, masz tutaj. Jeśli nie jesteś tym zainteresowany, no to po prostu idź dalej, scrolluj. Albo co innego. Na siłę cię nie będę zmuszał. To twoja decyzja.